Pamiętajmy, że do rzadkości należą takie motywacje, żebyśmy szli w pielgrzymce bezinteresownie. I niestety coraz częściej bywa i tak, że czekamy, owszem, na cud, ale bez specjalnego wysiłku z naszej strony, nawet bez podjęcia trudu nawrócenia. Myślimy o nawróceniu, o uzdrowieniu naszego ciała bez uzdrowienia duszy. I tu obfita podaż w tej dziedzinie stwarza nam szerokie możliwości wyboru. Na przykład msze święte z uzdrowieniem, konferencje charyzmatycznych liderów różnej maści z atrakcyjnymi elementami, które towarzyszą przy takich konferencjach jak upadki w duchu, nakładanie rąk, nawet prześwieckich, wieczory uwielbienia, skakanie, wielbienie, machanie flagami, człowiek się czuje jak na dyskotece, mówienie językami. Zobaczcie, i wszystko to jest mniej lub bardziej wierną kopią nabożeństw zielonoświątkowych, które bezkrytycznie jakby zakorzeniamy na nasz grunt katolicki. I szczególnie niebezpieczne są te, które wprost pochodzą z tych spotkań Toronto Blessing, można to zobaczyć w internecie. To jest sprawa całkiem niedawna, sprzed 30-20 lat. Albo z zastosowaniem jakichś okultystycznych obrzędów, na przykład ktoś tam rozprowadza jakieś energetyzowane chusteczki albo jakieś takie specjalne zioła, lepsze niż innych. Tutaj się tego trzeba strzec. Oczywiście wszystkim tym jest takie odwoływanie się do Ducha Świętego. Ja już nie chciałbym się rozwodzić, bo to by kosztowało dużo czasu, ale to jest marna imitacja tych darów, charyzmatów, które dawał Duch Święty świętym. Bo ani u Ojca Pio, ani u świętego Jana od Krzyża, ani u Matki Teresy z Kalkuty nic takiego się nie pojawiało. I tak się zastanawiamy, jak to możliwe, że Duch Święty ze swego skąpstwa zaoszczędzał takich efektów nam, katolikom, przez 19,5 wieku, a nagle udzielił heretykom.
Zobaczcie, to, że są protestanci naszymi braćmi, to dotyczy naszych więzów ludzkich. Natomiast w wierze oni odeszli od wiary. I dalej, moi drodzy, obserwujemy ogromny wysyp fałszywych proroków, zresztą to zostało zapowiedziane w Piśmie Świętym i przed tym przestrzega Matka Boża w licznych objawieniach, często uwierzytelnianych przez Kościół, za którymi ludzie idą, wierzą im, uczestniczą w ich spotkaniach, a wynika to z ich naiwnej wiary, że to im pomoże. Zobaczcie, pierwsza rzecz, która jakby stoi przed naszymi oczyma. Ja chcę dostać pomoc. Ja muszę to mieć i to jest dla mnie bożkiem. I wszystko jestem w stanie podporządkować. Kiedyś podpisywano cyrograf z diabłem. A dzisiaj diabeł nam podsuwa bardziej subtelną formę zwiedzenia. I o moi drodzy, problem zasadniczy polega na tym, że rzeczywiście to wszystko pomaga. Sam byłem tego świadkiem. Kiedy były ogłaszane wobec znacznie większej grupy ludzi na takich spotkaniach stadionowych, że teraz Pan Bóg uzdrawia tam wszystkie Zofie, której tak wyliczane są różne choroby. I oczywiście później te osoby wstają i mówią, że tu ustąpił mnie ból w szyi, to albo w nodze i takie wielkie świadectwa. Zobaczcie, tylko problem polega na czym, że jeżeli szatan, jeżeli coś takiego się dzieje, niekoniecznie mocą Ducha Świętego, bo tutaj mam poważne wątpliwości, a wynikające głównie z tego, że to jest, te wszystkie te rzeczy w dużym stopniu przypominają to, co dzieje się w innych kościołach, które odeszły od katolicyzmu. Ale to, co jest tutaj jakby charakterystyczne, że to może być tylko czasowe, że to jest potrzebne, albo szatan sobie odbierze później jakimś po latach szczególnym zniewoleniem. Przypomina mi się postać Harrisa.
Dzisiaj to wyłazi, jak ludzie naiwnie biegali po to, żeby odczuć Jego moc. I zobaczcie, i to, co jest charakterystyczne, to jest jakby powoływanie się na jakąś taką specjalną moc, co już daje wielki powód do podejrzliwości. Poza tym, moi drodzy, to, co może i nam grozić, żeby tutaj, dlatego tu jest to ciągle prostowane. To, co ojciec Mirosław nawet powiedział na samym początku. My nie przychodzimy tutaj, żeby szukać cudów. My nie przychodzimy, żeby, słysząc, że tu Pan Bóg uzdrawia, tu uzdrawia, tu uzdrawia, to może i mnie uzdrowi. Każdemu z nas Pan Bóg przeznaczył inną drogę przez ten świat. I każdemu z nas co innego jest potrzebne. Ale to służy przede wszystkim naszemu związaniu z Bogiem. Bo może być taka sytuacja, że ludzie tu już 30. raz przyjeżdżają, licząc na jakieś uzdrowienie, nic z tego. I później przychodzi depresja, albo może ja nie jestem godny. I zobaczcie, na takich spotkaniach, można powiedzieć, znanych wam, do których zresztą wielu księży zachęca, często głosi się taką Ewangelię sukcesu, że unika się takiej Ewangelii krzyża, że krzyż trzeba nieść, że na przykład, że Pan Bóg nie chce naszych chorób, że trzeba wyrzucić złego ducha, a wtedy się wszystkich chorób pozbędziemy, używając do tego jakichś nadzwyczajnych zabiegów. Moi drodzy, zdrowie, pomyślność jest znakiem błogosławieństwa Bożego według takiego myślenia. To jest myślenie starotestamentalne. Dlatego współtowarzysze nie potrafili zrozumieć sytuacji Hioba. I tutaj nie wolno jakby iść w tym kierunku, żeby jakby akcentować, że muszę mocno, mocno, mocno wierzyć, aż w końcu Pan Bóg mi da to, co ja chcę, co chcę mieć. Oczywiście, zobaczcie, przy czymś takim, nie jest pewne, że to Pan Bóg przyjdzie z pomocą.
Zobaczcie, czy nie jest tak, że wtedy zdrowie lub inne dobro jest dla mnie takim bożkiem. I Pan Jezus, kiedy się modlił w Ogrójcu, czynił to tak. Ojcze, jeśli to możliwe, odbierz ode mnie ten kielich, ale niech nie moja, ale Twoja wola się stanie. Otóż narzucając Bogu gotowe rozwiązania, tak kiedyś się przyglądałem chociażby teraz podczas tych naszych zawierzeń, tu w pierwsze soboty, ale również podczas tej wielkiej nowenny, która teraz się dzieje tam w kaplicy świętego Maksymiliana, na tą sytuację takiego podchodzenia bez przerwy z tymi karteczkami. I co jakieś, nie wiem, co kilkanaście minut znowu następna osoba i czasem te same osoby wielokrotnie podchodzą. Zwróćcie uwagę, tutaj było to wyraźnie podkreślane i to jest egzekwowane przy naszych tych adoracjach poprzedzających pierwsze soboty, że zajmij się sprawami Bożymi. Po to napisz na kartce, że oddajesz to Matce Bożej, żeby ona o tym myślała, a nie ty. Moi drodzy, tak samo na mszy świętej. Msza już się dawno rozpoczęła, a wiemy, czym jest msza święta. Jest uobecnieniem Pana Jezusa, ofiary Pana Jezusa na krzyżu. Przeniesieni jesteśmy w tym momencie na Golgotę. Jesteśmy świadkami cierpienia Jezusa za nas. I teraz zobaczcie, tu się dokonuje akt zbawiania nas. Po to, żeby nas pobudzić do wdzięczności, żebyśmy to przyjęli. Czy, moi drodzy, tam, gdzie mamy zaprzątnięty umysł takimi różnymi swoimi sprawami, to ktoś tam biegnie z drugiej strony kościoła, przez to, a robi zamieszanie, czy w tym momencie nie jest to rozpraszanie? A poza tym zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Jezus na mszy cierpi za nas, obejmuje wszystkie nasze sprawy. Przecież pamiętajmy, że na początku jest to wezwanie do aktu pokuty. Wtedy przepraszamy Boga za wszystko. Później jest kolekta. Przed nią kapłan zbiera wszystkie nasze modlitwy i składa tutaj na ołtarzu. Już od tego momentu nie powinniśmy o tym myśleć. Natomiast niestety to mi troszeczkę przypomina taką wersję mszy świętej według złego łotra.
Bo pamiętajmy, że jeżeli msza jest uobecnieniem tego, co było na krzyżu, to weźmy jakby cały ten obraz, na który się składało również umieranie dwóch łotrów razem z Jezusem. I co ten dobry łotr proponował Jezusowi? Zejdź z krzyża, uzdrów siebie i nas. Czy my czasem tego samego nie pragniemy w obliczu, kiedy Jezus właśnie przez krzyż, przez cierpienie za nas nam pomaga, toruje nam drogę do nieba? A zwróćmy uwagę, jak zachował się drugi łotr. Ganiąc swego towarzysza, powiedział: my słuszną karę ponosimy. I nie prosił o uzdrowienie, ale żeby Jezus wspomniał na niego, gdy będzie w raju. Moi drodzy, wcale nie jest największą łaską uwolnienie od cierpień. O wiele większą łaską jest umocnienie w cierpieniu, bo ono jest Panu Bogu do czegoś potrzebne. To, co powie święty Paweł, uzupełniam braki udręk Chrystusa. Bo podjęcie cierpienia z miłością może być okazją do wynagrodzenia Bogu za swoje i za cudze grzechy. Zobaczcie, Matka Boża nie uzdrawiała w Fatimie hurtowo, tak jak to się często dzieje na różnych spotkaniach charyzmatycznych. Zresztą Łucja na tym ostatnim spotkaniu ją prosiła, tam było 70 tysięcy ludzi zgromadzonych na Cova de Iria. Zobacz, ile ludzi na wózkach. A co uzdrów ich. A co Matka Boża powiedziała? Uzdrowię tylko kilku. I to za rok. Pod warunkiem, że się nawrócą. Zobaczcie, jedno z najgłośniejszych miejsc cudownych uzdrowień, jakim jest Lourdes, można powiedzieć, nie urasta do pięt, do takiego przeciętnego zgromadzenia charyzmatycznego, gdzie tych uzdrowień mamy całe mnóstwo. A co jest najbardziej ciekawe, że czasem się zgłaszają, że zostali uzdrowieni ci sami ludzie na kolejnym spotkaniu. To w takim razie jakie miało znaczenie to uzdrowienie poprzednie? Zobaczcie, Matka Boża właśnie tam w Fatimie prosiła o coś ważniejszego. Prosiła dzieci o modlitwę różańcową, o ofiarowanie swojego cierpienia właśnie za grzeszników.
I dzieci ochotnie to podjęły. I podjęcie pokuty już tu na ziemi skraca nam ją w czyśćcu. Jest to dla nas szansa. Dlaczego tak chętnie się tej szansy pozbywamy? A ponadto może się przyczynić do uratowania świata, o czym zresztą oznajmił anioł z iskrzącym się mieczem według trzeciej tajemnicy fatimskiej, wołając: pokuty, pokuty, pokuty. Gdy przyglądamy się życiorysom świętych, oni nawet jeżeli za ich wstawiennictwem przekazywali uzdrowienia, to sami o to nie prosili. A niektórzy z nich nawet podejmowali, można powiedzieć, taką dotkliwą pokutę. Mam tu na myśli Martę Robin, która przecież kilkadziesiąt lat cierpiała za nawrócenie jednego człowieka. Siostra Faustyna prosiła Pana Jezusa wręcz: dodaj mi więcej cierpień, kiedy widziała piekło w mistycznej wizji, aby tylko jedną duszę mogła uratować przed piekłem. I moi drodzy, jeżeli jesteśmy zapatrzeni tylko i wyłącznie w siebie, takie rzeczy nam nie przyjdą do głowy. Dla Pana Jezusa w Jego podjętej misji tu na ziemi nie uzdrawianie było najważniejsze. Chociaż to prawda, że mamy wiele zapisów, kiedy On się współczując pochylał nad ludzką niedolą. Ale co jest charakterystyczne, nawet Ewangelia z wczoraj, tam zawsze było odwoływanie się do idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Że najpierw uzdrowienie duszy, czyli zobaczenie to, co jest Bogu potrzebne, czym ja Bogu mogę ofiarować w tych Jego problemach. A wtedy uzdrowienie ciała samo przyjdzie. Zobaczcie, nawet gdy chciano Jezusa obwołać jakimś takim popularnym uzdrowicielem, lekarzem, on się wycofywał. On nie założył za życia tu na ziemi żadnej kliniki, bo wiedział, że jego celem jest zbawienie ludzi i uczynił to właśnie przez swoje cierpienie, przez dobrowolnie podjętą ofiarę na krzyżu. I przecież zachęca nas do tego samego. I jeżeli ktoś, cytuję Pana Jezusa, jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje.
Moi drodzy, istnieje taka natrętna pokusa, aby prosić Jezusa o uzdrowienie. Oczywiście Jezus nas uwolni. Zresztą sam nas do tego zachęca. Mówi, proście, a będzie wam dane. Uwolni nas od tego, co nam przeszkadza pełnić wolę Bożą. Co jest bardzo charakterystyczne, że wielu świętych, wielu świętych kapłanów, to jest cała lista, którą należałoby wyliczyć, nie zostaliby kapłanami, bo by nie przeżyli jednego miesiąca, gdyby nie nastąpiło jakieś uzdrowienie na pewnym etapie ich życia, nawet te cielesne. Ale to wszystko było wiadomo dla jakiegoś określonego celu, że Pan Bóg później chciał się nimi posłużyć. Nie jak ci trędowaci, którzy dostali uzdrowienie, oczyszczenie z trądów i sobie poszli. Nawet zapomnieli Jezusowi podziękować. A przyszedł podziękować tylko ten obcokrajowiec, Samarytanin. Moi drodzy, właśnie te proszenie i to, że taka, które się wiąże z pozorną taką zwłoką Pana Boga, jeżeli ktoś z was to przeżywa tutaj na naszych spotkaniach, jest bardzo potrzebne. Potrzebne nam, bo ono nie ma za zadanie skruszyć serca Boga. Ono nie jest twarde, ale ono ma za zadanie skruszyć nasze serce, czyli uczyć nas pokory. Tak jak w przypadku tego dobrego łotra. Czy prosząc o uzdrowienie, czy myślimy o tym tak jak on, my słusznie cierpimy. A nie, my najczęściej obwiniamy cały świat na czele z Panem Bogiem za naszą sytuację. Jeżeli, moi drodzy, Bóg w tym momencie nie daje nam jakiegoś dobra, to widocznie chce nam dać lepsze. I tu dochodzimy, moi drodzy, do prawdziwego zawierzenia. Czy nie lepiej, zamiast oczekiwać na części do wymiany, oddać całego siebie do generalnego remontu? I tym jest właśnie zawierzenie Matce Bożej. Oddać się cały. W tym akcie zawierzenia dokładnie to będziecie słyszeć. I zarówno święty Ludwik de Montfort, wspominając o zawierzeniu się Maryi jako niewolnik, jak i święty Maksymilian, który mówi o oddaniu się Niepokalanej jako rzecz, dotknęli istoty naszej komunii z Maryją. Bo chodzi tu naprawdę o zamianę miejsc.
Aby to ona żyła w nas, a my w niej. I kiedyś Matka Boża podczas objawień w Lourdes powiedziała do Bernadetty: zajmij się moimi sprawami, a ja rozwiążę twoje. I moi drodzy, gdy dokładnie wczytamy się w akt zawierzenia Matce Bożej według świętego Ludwika de Montforta, jest tam mowa o oddaniu między innymi swego rozumu i swojej woli. To po to, aby nie my, lecz ona się tym posługiwała. Wykorzystywała zarówno nasz rozum, jak i naszą wolę do swoich celów. I nas formowała na wzór Chrystusa. Przecież byłoby to nieszczere. Oddaliśmy coś Maryi i jeszcze mamy jakieś osobiste żądania. Tu tylko wystarczy nasze zaufanie, że Maryja to zrobi najlepiej. I gdy z wiarą zajrzymy, moi drodzy, do serca Maryi, zobaczymy tam wielką jej troskę o swoje dzieci, które Jezus dał jej z krzyża. Dlatego prosi nas o modlitwę i ofiarowanie swego cierpienia za grzeszników. I chce, abyśmy stanęli razem z nią pod krzyżem Chrystusa. A Chrystus dzisiaj cierpi. Cierpi w swoim mistycznym ciele. Kościół dzisiaj jest prześladowany. Można powiedzieć, przeszedł albo jeszcze przechodzi ten etap osądzania, sądu przed Piłatem. Zobaczcie, te różne afery czemu służą. Przechodzi okres biczowania. Niektórzy księża zapłacili życie, chociaż robili wszystko, żeby służyć Kościołowi. Przechodzi okres profanacji, czyli cierniem ukoronowania. Te bluźniercze procesje, czy one służą obronie interesom ludzi, czy tylko po to, żeby wyśmiać Kościół? I bardzo często, owszem, to jest czynione posługując się niekoniecznie ludźmi o słabej woli Kościoła, ale takimi, którzy są podstawieni. I zobaczcie, dlatego tu jest zasadniczy powód, moi drodzy, do zawierzenia, do ratowania tego Kościoła, który jest zwodzony przez szatana albo atakowany wprost z zewnątrz, a co jest jeszcze gorsze, od wewnątrz.
Poprzez rodzący się w jego łonie nowy Kościół, odbiegający od doktryny katolickiej, od naszej moralności, od naszych obrzędów. Interesujące bardziej dla nas jest to, co czynią poganie, implantujemy to do naszej liturgii, to, co czynią zielonoświątkowcy. I czasem, moi drodzy, to jest bardzo subtelne zwodzenie. A przecież Maryja, o czym czytamy w akcie zawierzenia świętego Maksymiliana, ona daje łaskę takiej świadomości obrony przed herezjami. Bo inaczej człowiek wpadnie jak śliwka w kompot. I moi drodzy, doskonale sobie zdawał z tego sprawę święty Maksymilian, kiedy jako młody student przebywał w Rzymie 100 lat temu i widział te procesje masońskie, które panoszyły się z takimi różnymi chorągwiami, napisami, że obwieszczając koniec Kościoła, że oni zwyciężą. Zobaczcie, Maksymilian tak się tym wszystkim przeraził. Doznał tak wielkiej bezradności, że jedyna rzecz, która mu przyszła do głowy, to Maryjo, ratuj. I to właśnie ją Pan Bóg przeznaczył jako tę, która będzie deptała głowę węża. A dzisiaj też jest to bardzo charakterystyczne. Nawet w przedstawieniach artystycznych unika się przedstawienia Maryi, która depcze głowę węża. Tak jakby to było już nieaktualne. I zobaczcie, z tej całej bezradności Maksymilian stworzył rycerstwo Niepokalanej. I to jest główne zadanie rycerstwa. Oddanie się Maryi, żeby ona nami się posługiwała do obrony Kościoła. Czyli tu chodzi, moi drodzy, o cele zewnętrzne. Jakby współczucie jej sercu, która widzi, że tyle dzisiaj jej dzieci idzie na zatracenie. Jak również współczucie dla ofiar ich działalności. I moi drodzy, zbliżając się do końca tej konferencji, warto sobie zrobić rachunek sumienia, czy przyjeżdżam tutaj po to, aby coś zyskać dla siebie, czy po to, aby coś zyskał Bóg. I oddanie się Bogu Oddanie Bogu tego, co mamy najcenniejsze. A co mamy najcenniejsze? Siebie. Czyli ofiarowanie siebie samego Jezusowi przez Maryję do wyłącznej ich dyspozycji jest najcenniejszym pobożnym gestem z naszej strony. I to jest prawdziwe zawierzenie. Amen.